Nasunku, przywitaj się we vlogu. Jedziemy dzisiaj na rajd. Wy, panienki, zostajecie. Cała trójca. Tylko Nasek jedzie. Tak, chodź Nasunu. Yy, jedziemy dzisiaj na rajd. Więc stwierdziłam, że nagram wam vloga. Mam nadzieję, że wyjdzie. Skoro jedziemy na rajd, no to jakby jednodniowy. Ale myślę, że i tak będzie dosyć dobra ilość materiału. I co? Byliśmy na... Ty na następny, byliście też miała jechać na rajd. No jakoś teraz, ale... Ale coś tam się popsuły plany. Eee... I tak, i idziemy. Z Nasunką jedziemy. Dobra, jedziemy sobie. W ogóle jest taka ładna pogoda. Wzięłam nawet okulary przeciwsłoneczne. I na skama frędzelki musiałam ją też wypsikać. Mam też lewe ręki jeszcze uniósł. Snaska i kantarek idzie tak <laughs> trochę ładowana, ale to nic nie jest ciężkie nawet. A auto jedzie? No ale tak. Yy, wzięłam też sobie nerkę z wodą i dla nas jakieś tam przekąski. Tak, Nasku? I co? No i jedziemy, będziemy wam wszystko relacjonować. Trasy do końca nie znamy, tylko tyle co na mapach. Tak. I sobie jedziemy. Naska jeszcze nie wie, co ją czeka. Idzie tak chętnie, bo idzie do koni. Tak, Naskuś. W ogóle mazurskie, w ogóle mazurskie lasy są takie piękne i tu można jechać i się normalnie zachwycać nimi. Yy, z jednej strony <laughs> no jest trochę to słabe, że mieszkam na Zadupiu, ale z drugiej no te piękne lasy, no one oddają. Jak tak się na przykład na koniu jeździ, to jest mega, więc, więc zapraszam. Jakby ktoś się chciał <laughs> przejechać. Nie na Sunku? Tak. A my sobie jedziemy spokojnie, widzicie, jak to jest ładnie? Tak, tak. Jedziemy sobie po Weronikę i z nią dopiero... Dobra, NASA już włączyła swoje turbo. Turbo kucyka. Muszę się przywitać.
Hejo.
Tu no problem. Nasy, chłopak. O, tu jest tak ładnie. Jeszcze, w ogóle ktoś na, na łódce se pływa. <laughs> Ja nagrywam, a się zacięłam.
Dobra, znowu kusujemy sobie bokiem tym razem, bo jest średnia droga. Z boku jest nawet git. Tam mamy jeziorko i jest tak ładnie. I sobie jedziemy.
Dobra, zagalopuj.
Daj, daj. No. Naska! Co to było za podgalopowanie? No, kroczek. Co podskoczyłaś?
Hop, hop. Lewa!
Tam jest dobra droga?
Tak, tylko że nie wiem gdzie. Do... Gdzie teraz? Chyba? Chyba? Marta, chyba prosto!
Trochę jest mi ciężko na nasi.
A to droga prowadzi tam wzdłuż pola. A może jednak nie. Ładnie.
Jedźmy stąd.
No jedziemy.
Ale nie, to chyba nie ta droga do skrętu. No.
No dobra.
Dobra, idziemy sobie właśnie przez pola. I co? Nie wiem, co gadać w ogóle, dawno nie nagrywałam. Mam taki zastój jakiś.
Ej, tutaj będziemy mogli zaraz.
Hmm.
No.
To dawaj. A gdzie? Prawo czy lewo? Ty, Martelki pole! Dobra, hop, galop. Prawo. Ale mega! Ty, bo krowę chyba mamy na drodze. Hamujemy prr do kusa. Prr. O tak.
Nasa, bo my jedziemy, to się wystraszy takie krowy.
I wstęp. Wstęp. No, no prawie muszę zauważyć.
Nasa! Byłaś!
Dobra.
Koni. Dobry konik. Naska boczkiem, bo Naska nie lubi, nie wchodzi w błotka, bo to jest księżniczka. Bo pokazuje, że jak tędy pojedziemy, to wyjedziemy prosto jakoś... Okej. Prosto na tą drogę do... no tam, gdzie mamy jechać. No skuś. Idziemy, poja... Dosięgniemy? One są na polu. Myślałam, że będzie można tu z drzewa. Schodzisz? Nika robi misja... A, <laughs> to nagrywaj. Ja mam go trzymać?
Tak, tylko złap.
To trzymaj telefon, nagrywaj.
Bierzemy misję jabłka.
A tu są te jabłka, ale jestem ślepa.
Kurwa, wpierdalam się. Tu mamy jedno.
Tu jest takie ładne.
Gdzie?
Widać tylko to gałąź.
Wiesz na pewno? O kurde, prawie w łańcuch. Czekajcie.
Weź tym poruszaj. O no, o to. No to stój. Padło.
Dobra.
Dawaj, bo jak...
Inaczej.
Ty nagrywasz to cały czas.
Sorry, że to wam tak nagram, proszę. Pierwsze lepsze już. Dobra.
Stępa!
Ja go podetnę.
Zaczęłam nagrywać.
Czekaj, już zaraz się.
Da, nagrywam cały czas. Ej, ale mamy ładną drogę.
Tak prawie cały czas teraz.
No.
Jednak było poświęcające się tym jechać.
No. Nasa, no nie wchodź na te pole! Nasa, przestań!
Oh my god!
Tylko trochę zimno. Prr.
No, no ale Marta.
No, jest ładnie.
Też nagrywam.
Oho, kamienie. Nasa, nie bój się! <laughs> Się wystraszyła słodko. Ej, tam nie ma kamieni na górze? O ja. <laughs> Ej, mega ładnie!
Mega widok. Podgalopowujemy? Dasz radę. To skrócaj. Galop. Hop. Dawaj. Dawaj, Marta. Ła, dalej. Hop, hop. Ła. Są, ale środek jest czysty. Łus, kus, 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 zastępa. Super kucyk.
Ej, mega ładnie!
No.
Przywitaj się.
Hejo, nie pokazuj mnie.
<laughs> Powiedz, co robimy.
Czyli jemy, jemy.
Jemy, ja mam lodzika.
Konie też jedzą. Przed chwilą dopiero dostał jabłka.
Tu mam też Seven Daysa.
Połowę. No i tyle.
No słuchaj.
Patrz, jak on ma grubą sierść w porównaniu do nasy.
No i no.
Widzisz to?
Zimowy kot.
W zimę to samo miał.
Na Syberię go wyślij. No, jej coś wyjedz.
Nie! Chipsa chcesz?
Może chcę.
Ej!
Nasa! Chodzisz mi w zakupy! Cofnij się!
Oni mnie kochają.
Masz te jabłko.
Obiorę liżę.
Ojej, całe wciągnęła.
Kreatywnie.
Zbadło jej, no. Co ma zrobić?
Zobacz. Jeszcze...
Idźcie jeść, konie. No już. Nie, ja chcę jabłka. Jabłka lepsze.
O!
No, zakończy jabłuszko swoje. Tu ci naska spadło jeszcze. Już wracamy, no problem się siodła. Możesz pomachać. Tak, już zjadłaś!
Kupię ci na drogę w sklepie. Dobra? Tak? Lubisz jabłuszko, tak?
Proszę, no problem.
O.
Bardzo.
Jedziemy sobie jeszcze kupić po lodzie. Koniom jabłka na drogę. Nasa!
Ja mam jeszcze jedna.
A ty masz jeszcze, no to ja jej kupię na drogę. I wracamy. Już się robi ciepło. Wracamy sobie. Sumką. Bierzemy śmieci, żeby nie było, że śmiecimy. I co? I mam nadzieję, że się nie zgubimy. Nagrywam, <laughs> że wracamy. Jesteśmy objedzone. Bo byliśmy w sklepie, sobie kupiłyśmy żarcie. O, uwaga, noska. I wracamy. Na słońce się jeden warkoczyk roz rozwalił. Nie, nie idź boczkiem, boczkiem, żeby cię kopytka nie bolały. Dobra. Idziemy sobie. Konie mają jabłka. Mamy lody. Pokaż loda. On ma w rękę loda. Idziemy. Wracamy już. Jeszcze może nad rzeczkę sobie zajdziemy. Co na sunku? Jesteśmy przy młynie. No problem, spragniony, ale konie sobie piją. U niego tak słychać, jak on tu pije.
No.
No sobie pije tak delikatnie. Jesteśmy przy... A, mówiłam, że przy młynie, żeby koniki się napiły przed wyjściem.
Jest mleko na super.
No idziemy. Co do nas? Takie myszate!
Tak, tak.
O, to, ej, a myszate, kurde, ja się boję, że ona mi się tu w dół wali. Co?
Pa, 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 pa,
Oho.
Wydal taki.
To do nas, o. Koleżanka?
No, że ten, że ty dzisiaj zostajesz na noc? O, no to git. No dobra, to pa.
Auto jedzie. Weźmy tak może... Tak blisko. To miało być powoli. Jazda. Dawaj, jazda!